Czy do fizjoterapeuty może zgłosić się tenisista z łokciem golfisty? Nie jest to zbyt częsta sytuacja, aczkolwiek nie jest też niemożliwa. Tak samo jak fakt, że nie wszyscy tenisiści mają łokieć tenisisty, a nie wszyscy golfiści mają łokieć golfisty. Czym więc różnią się te dwa schorzenia? Łokieć tenisisty jest to ból po zewnętrznej stronie łokcia, dokładnie w okolicy nadkłykcia bocznego kości ramiennej, do którego przyczepiają się mięśnie prostujące nadgarstek. Są one często przeciążane przez osoby, które dużo pracują przy komputerze z myszką. Łokieć golfisty jest to ból po wewnętrznej stronie łokcia, dokładnie w okolicy nadkłykcia przyśrodkowego kości ramiennej, do którego przyczepiają się mięśnie zginające nadgarstek. Są one często przeciążane przez osoby, które noszą ciężkie siatki z zakupami. Więc jeśli odczuwasz jakiekolwiek dolegliwości bólowe w obrębie łokcia, w Spinetic na pewno się Tobą zaopiekujemy.